Hej kochani, dzisiaj zaczynam vloga z Warszawy. Nie wiem, jak długi on będzie i co uda mi się nagrać. Na razie mamy godzinę dość późną, bo jest czwarta po południu, trzynastego w czwartek. I jeśli chodzi o miejsce, w którym się zatrzymałam, to może kiedyś Wam o tym opowiem. Natomiast dzisiaj nagrywam nowym aparatem. Nie wiem, jak chodzi, jeśli chodzi o jakość, jak to wypada. Jestem na szesnastym piętrze ogólnie, na ulicy Chmielnej. E, tamtym razem, jak wiecie, nocowałam właśnie w Novotelu. E, a tym razem, powiedzmy, wybraliśmy wersję tańszą, niekoniecznie le, e, lepszą. E, wybaczcie za mój makijaż, ale po pierwsze jest kilkugodzinny, e, a po drugie, e, wiem, nie mówcie mi, mam za mocno zrobione brwi, ale testowałam kredkę z Catrice, tak myślę. Mam nadzieję, że uda mi się coś dla Was nagrać. Troszkę mi baterii niedużo zostało. Zobaczymy, czy będę nagrywać, czy robić zdjęcia dzisiaj. E, zapomniałam Wam powiedzieć, że mają dzisiaj premierę moje okulary z Fiorelli. Czy jakoś tak, w każdym razie. E, I paznokcie z Semilaka. Nie wiem, czy to nie jest biskit, tak czy inaczej. Jesteśmy niedaleko Pałacu Kultury. Nie wiem, czy widzicie, czy nie. Wydaje mi się, że tak. E, idziemy sobie na spacerek, idziemy do Złotych Tarasów, zobaczymy, może wejdę do Bath and Body Works. Mam nadzieję, że obraz e, jest spoko, pewnie troszkę trzęsę kamerką, ale tak jak mówię, muszę dojść do wprawy, tutaj nie ma tego chwytnika jak w tej e, mojej starej, ale wydaje mi się, że jakość nagrania jest lepsza.
Don't you know what you mean to me? Open up, set your heart on free, lazing out in the sunshine, the sunshine. Oh, join me in the sunshine. Ooh, yeah. Oh. Sunshine, lazy days, sunshine, lazy days.
E, hej kochani, dzisiaj mamy kolejny dzionek, czyli czternasty piątek. E, mam plany spotkać się z Karoliną i z Darkiem na Starówce o czternastej. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Na razie Śmigamy na jakieś małe zakupy i myślę, że pochodzimy troszkę po Starówce, zanim spotkamy się z Darkiem i z Karoliną. Wczoraj nie nagrywałam dla was dużo, też nie było sporo czasu do nagrywania, bo przyjechaliśmy dość późno. Wstąpiłam sobie jeszcze do Sephory, kupiłam dwa markowe produkty, właśnie ich markowe produkty. Nie dałam dużo, bo tylko dwadzieścia złotych i osiemdziesiąt groszy, więc po prostu nic. Makijaż jest jaki jest, oczywiście jak na złość nie wyszedł taki, jaki chciałam, żeby był, ale nieważne. Mam nadzieję, że miło spędzimy razem dzień i ściskam was mocno. Do potem!
Siema.
Cześć, witajcie.
Marzena się bardzo stresuje, więc my mówimy hej łobuzy.
Właśnie, jestem z łobuzami, tak jak wam mówiłam, idziemy coś wypić i zjeść, więc myślę, że miło spędzimy czas. Pogoda jest mega, mega gorąca, więc
I tak jest, już tak jest lepiej niż było. Było jeszcze gorzej.
właśnie, więc polecam wam się wygrzać, bo słyszałam, że w następnym tygodniu niestety jej nie będzie. Do zobaczenia potem, pa! Jak, pije...
Przyznaj się, co zrobiłaś.
Jak pijecie piwo, to nie mieszajcie, słuchajcie, z sokiem, bo macie eksplozję.
To właśnie poszła taka pijana wielka.
Dobrze, że nie miałam, nie mam piany na buzi, to jest tyle <laughs> spokoju. Także nie róbcie w ten sposób, bo... O, już nie, już, już się uspokoiło.
Jest tragedia.
Pomijając fakt, że wyglądam jak siedem nieszczęść, to chciałam wam tylko powiedzieć, że na spotkaniu było super. Zapomniałam wam pokazać, co jadłam. Ogólnie rzecz biorąc, byłyśmy w Zapiecku, byliśmy, bo razem z mężem, z Olim, z Darkiem i z Karoliną, więc fajnie, miło naprawdę spędziliśmy czas. Dostałam od Karoliny pakę, pakę, po prostu masę, masę prezentów. Ale słuchajcie, to wam pokażę w osobnym filmiku, który może nagram jutro, jak warunki będą ku temu sprzyjać. Mamy teraz godzinę szóstą wieczorem, jest naprawdę mega ciepło, yy, ale myślę, że jeszcze się wybierzemy gdzieś z mężem i z Olim. Yy, na pewno pójdziemy jeszcze do Złotych Tarasów, yy, popatrzymy po sklepach, może jeszcze coś upoluję. Yy, mam naprawdę sporo rzeczy, więc tak naprawdę nie potrzebuję robić jakichś gigantycznych zakupów. Yy, co chciałam, to zdobyłam. Yy, nie wiem jeszcze do końca, co tutaj mamy. Bardzo mnie to ciekawi, na pewno przejrzę sobie, zanim nagram dla was filmik. I co? Postaram się jeszcze coś dla was nagrać, na pewno jakieś tam przebitki, gdzie byliśmy. Wybieramy się jeszcze jutro do Łazienek Królewskich, jak wszystko będzie w porządku. I myślę, że Fajnie będę wspominać właśnie ten czas spędzony w Warszawie. Hejka, tu mam dla was samochodziki ekstra, funkielnówki nieśmigane spod igły. Myślę, że sobie takie zakupię. Stoją sobie fajnie pod Pałacem Kultury. Szkoda, że nie ma więcej, tylko trzy sztuki. Ale zawsze miło oko zawiesić na starociach.
Join me in the sunshine. Sunshine, lazy days, sunshine, lazy days, sunshine, lazy days, sunshine, lazy days.
Wyszliśmy już z Łazienek. Powiem wam, że parada była dość ciekawa. W życiu nie widziałam tyle wojskowych aut i czołgów i tak dalej. Teraz siedzimy sobie w jakiejś knajpce, być może coś takiego. W każdym razie zamówiliśmy sobie kanapki na ciepło. Co my tu mamy? Z kurczakiem, bekonem, jajkiem, warzywami i majonezem. Ale słuchajcie, kanapki przyszły. Trochę jestem w szoku, bo myślałam, że to będzie zapiekane na zasadzie takiego sandwicha ściskanego. Ale tak to nie wygląda. Wygląda nawet, bym powiedziała, lepiej. Takie cudeńka. Lemoniatka do tego. Kochani, to chyba już ostatni przystanek i myślę ostatni kawałek nagrania vlogu z Warszawy. Mam nadzieję, że filmik Wam się będzie podobać. Ja w tym momencie będę jadła sobie deser lodowy i piła kawkę. Tak wszystko się prezentuje. Mężuś trzyma synka, a synek trzyma stół. Więc zjadamy te wszystkie dobroci, wypijamy kawkę i pewnie widzimy się w U K, a konkretnie rzecz biorąc w Walii. Buziaki dla Was i do zobaczenia. Pa!